Hello! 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 Hello!
Hello, dude.
Hi.
Hi, how you doing?
I'm cold, I think.
Yeah, me too. I'm black.
<laughs> I'm black. Let's stick together maybe.
Actually, I'm looking for my friend.
Ah.
Yeah, you're white, we all black.
Okej. Moja pierwsza interakcja z graczem w tej grze to rasizm. Ja w ogóle jestem ciekawy, czy to był Polak, bo on miał bardzo polski akcent, jak gadał po angielsku. Ja dołączyłem na jakiś oficjalny serwer, bez żadnych modów, chyba, nie wiem, na pierwszy lepszy. Próbowałem znaleźć jakiś polski serwer, ale dosłownie był tylko jeden, który znalazłem w wyszukiwarce serwerów. By the way, wyszukiwarka serwerów w tej grze jest tragiczna. Nie możesz zobaczyć żadnego serwera na liście, dopóki nie wczytasz 9000 serwerów. Jak ci się wczyta 9000 serwerów, to dopiero wtedy możesz faktycznie zobaczyć nazwę serwerów i który serwer jest jaki, co jest czym. To jest idiotyczne dla mnie, więc musiałem dosłownie Hi, hello. What's up? What's going on, guys? Jakieś niemowne to jest. Ale mówię, znalazłem jeden polski serwer po 10 minutach wczytywania wszystkich serwerów na świecie. Co z tego, że 90% tych serwerów to puścizna była. Dosłownie zero ludzi. Drut kolczasty. O! I ten jeden polski serwer miał tylko, nie wiem, 17 osób czy coś takiego, więc nie widziałem sensu dołączać. O, hello! Ha. O kurde, dobra, to nie jest człowiek. Ja właśnie w tej grze są zombie. To jak się... Ja nie mam broni. Oj, oj, oj. Help me! Help! Miotła! Mam miotłę. Jak wyjąć miotłę? Jak wyjąć miotłę? Szybko. Jest broń, broń. Broń. Trójka. Nie, nie, nie. Jak wyjąć broń do diabła? Jak wyjąć broń? Nie mogę ich uderzać. Dlaczego ja ich nie mogę uderzać? Ja dosłownie nie mogę machać bronią. Ja klikam myszkę i nie działa. Czym się bije? Dobra, ta gra jest dziwna. Ja nie mogę... Czemu myszka nie działa? O, teraz działa. Czemu ja tak nie mogę bić? Ja nie mogę bić! Czemu ja nie mogę zombiaka bić? Dosłownie klikam na niego i nie działa. Okej, dobra, ta gra jest zepsuta. Wejdzie do mnie tutaj? Okej, zombiaki są głupie w tej grze, warto wiedzieć. Okej, ja krwawię. Banda, co ja robię teraz? Czy ja zamieniłem moją miotłę na patyki? O mój Boże, mam patyk. Mam po prostu patyk. Czemu ja z patyka mogę bić, a z miotły nie mogłem? O, achievement. Okej, zabiję zombiaka, co teraz? Jak go zlutować?
Dlaczego bindy w tej grze są jakieś śmieszne? Czemu ja nie mogę go lutować? Arma, bindy też nie działają. O dobra, tu muszę wyjść. On ma kamizelka odblaskowa. Zniszczone. Okej. Nie widzisz mnie, prawda? Jak mądre są te zombie. On mnie widzi. Dobra. Nie mogę go uderzać. Nie, jak zombie mnie goni, moja postać przestaje wiedzieć, jak ręce działają. Nie mogę już uderzać? O, tak, tak, tak. Mogę tu wejść? Zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi! Zamknij drzwi! Kask motocyklowy. O, założyłem go. Nice. Mam ochronę jakąś pewnie. Dobra, ja chyba krwawię znowu. Więc ja na hotbar... Dobra. Tego to ja w ogóle... Na hotbarze mam 1, 2, 3, 4, tak? Ja bym chciał wyjąć bandaż. Klikam trójkę i nic nie działa. Nie wiem, czy ja jestem głupi, czy po prostu ta gra nie działa. O co chodzi? Bandaż, wytwórz palenisko. Nie! Ja chcę wyjąć bandaż i z niego skorzystać. Wyjmij bandaż, klikam trójkę. 3 sztuki. Mam bandaże. Jak wyjąć bandaż? Co ja robię? Spróbowałem F3 kliknąć i zrobiłem serduszko, emotkę, nice. Dobra, ja do... Nie wiem, co mam zrobić. Ja się wykrwawię, bo moja postać nie wie, jak ręce działają. Dosłownie moja postać nie wie, jak ręce działają. Ja nie wiem, co mam zrobić. Dosłownie klikam trójkę, żeby wyjąć bandaż i nie działa. Jak ta gra działa? W tej grze nie ma tutoriala, jakby był, to bym przeszedł. Inne. Szybki dostęp, 1, 2, 3. No próbuję! Upuść przedmiot, poczekaj, może jak upuszczę patyk. Dobra, albo nim rzuć. I teraz kliknę trójkę. O, i on teraz wyjmuje bandaż. O mój Boże. A teraz działa, ja dosłownie nic innego nie robię. Mam wyjęty patyk, klikam trójkę. Bom. Czemu teraz działa? Czemu ja tego obrócić nie mogę? Da się... Nie no, musi się dać obrócić, no. Weź nie żenuj, przecież ta gra miała być taka fajna. Jak obrócić item w ekwipunku? Naprawdę się nie da? Co to jest za gra? To ja nie chcę być, nie wiem, jakimś hejterem czy coś, ale te mechaniki są jakieś dosłownie krzywe, nie? I mam czarno-biały ekran, ale to pewnie przez to, że ja zraniony jestem. Mam jakiś tam, mam HP good, ale krew nie good. Okej, czyli nie mogę, jakbym mógł to obrócić. R, R, klikam R, nie działa. T, E, I, W, F, T, A, H, H, B, B. Irytuje, że ja nie mogę obracać tego przedmiotu. Ja na przykład chciałbym go obrócić i tu położyć. Ale nie da się. Dosłownie w każdej grze, co ma taki system kwadratowych itemów, można obracać itemy, ale w tej grze się nie da z jakiegoś powodu. No chyba, że się da, ale pod jakimś bindem Alt F8, nie wiem. Próbowałem każdego przycisku, który miał sens. Nic nie działało. Nie bez powodu DayZ jest popularną grą, ale ja teraz robię ten filmik tak for fun, zawsze chciałem wypróbować i mówię, co myślę. Jeśli mnie znacie, to wiecie, że jestem taką osobą, która jest szczera, może aż za bardzo szczera. Ja po prostu mówię, co myślę, nie udaję, nie wiem, szczęśliwego albo coś takiego. Jeśli coś mi się nie podoba albo coś wydaje mi się głupie, to mówię. Ale żeby nie było, nie uznawajcie ten filmik za jakiś, nie wiem, hejt na tą grę. Na pewno ta gra jest zarąbista, jak już się wczujesz i jesteś dobry, ale mówię, ja jestem gościem, który nigdy w to nie grał, widział tylko, nie wiem, krótkie filmiki z jakiegoś, nie wiem, gameplaya, jakieś śmieszne klipy, jak ktoś, nie wiem, spotkał kogoś i zamordował na ulicy, a tak to dosłownie nic o tej grze nie wiem. O, domek. Jak drzwi do tego domku będą otwarte, będzie zlutowany, to się naprawdę zdenerwuję. Tak naprawdę. Jestem zdenerwowany. Jakim cudem to jest zlutowane? To jest dosłownie pustkowie, tu nic nie ma. Kto tu był? Wszystko wziął pewnie, pewnie tu było jakaś, nie wiem, 12 shotgunów było. O! Skormował shotguny. Mam amunicję? Oj. Oj, chyba nie mam, nie? Oj, oj, oj. No chyba nie mam, nie? Z czego to strzela? 308 Winchester. Oj, oj. Ja tylko czekam, aż jakiś, nie wiem, spocony gamer, który cały dzień siedzi, nie wiem, w jakimś randomowym krzaku, po prostu wyjdzie na mnie i mnie zabije. Ja jestem dosłownie chodzącym celem. Ja jestem dosłownie na strzała. Ja mam kropelka prawie zero, ale mam plusik niezły, nie? Chodź tu. Nie mogę uderzyć. Nie wiem, dlaczego ja nie mogę uderzyć. Teraz mogę. Dobra, ja nie rozumiem tej gry. Czemu jak ja patrzę na zombiaka, nie mogę uderzać? Martwy zombie tu leży. Nie widzę broń na podłodze. BK-18. O, mam! Kaliber 18, ja mam. Okej, mam pudełko. Jak otworzyć pudełko? Wezmę do ręki. Rozpakuj. Okej. Okej, mam teraz śrut do strzelby. Papier? Po co mi papier? Okej, nie wiem. Musiałem upuścić naboje na podłogę, żeby podnieść shotguna. Mogę cię przeładować, czy jesteś już przeładowany? No i żem się zesrał, nie? Ja nie mogę. A to jednostrzałowiec jest, co? Ej, no przeładuj. Halo! Śrut do strzelby kaliber 12. Przeładuj broń do diabła. O. Dlaczego teraz chciał przeładować? Wcześniej nie chciał. Czemu ta gra jest taka dziwna? Dawaj tu. A kysz, kurde, no. Dobra, nie, przeładuj to. Please, na Boga, mam 9 naboi. Przeładuj po prostu. Czemu on nie chce tego przeładować? Zamykam te drzwi. Niech ktoś mi wytłumaczy, dlaczego przeładować nie mogę. Nie rozumiem, nie? Nie potrafię tego zrozumieć. Czemu on teraz pocisk? Nie rozumiem tej gry, nie rozumiem. Sprint mi się skończył.
Przeładuj, przeładuj, proszę cię, proszę cię, przeładuj. Klikam R, klikam R, przeładuj, błagam. Klikam R, ile razy mam kliknąć R, żebyś przeładował, ty debilu? Mi się kurde Nvidia włącza. No on otwiera zamek, patrzy i zamyka, no przeładuj, debilu, no widzisz, że jest pusto. Ała. Przeładuj tego dziada, człowieku. Gdzie ty masz problem? Zobacz, bum. Jest pusto, wyjąłeś nabój. Wyjąłeś zużyty nabój, włóż nowy, no ja nie mogę, nie, muszę, czekaj, może tak muszę zrobić, połącz. O mój Boże, ale super, żeby przeładować muszę wejść w ekwipunek i kliknąć połącz i przejechać. Oj, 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 gameplay. Ekwipunek, połącz, dobra. Przynajmniej teraz już wiem, jak się przeładowuje broń. Nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem. Muszę zabić tego ostatniego, albo umieram, nie? Jest, dobra. Każdy weteran tej gry pewnie się teraz ze mnie tak śmieje, że to jest niepojęte. Ale mam to gdzie... No nie, no zlituj się, panie Jezu. Czekaj, mam jeszcze jeden nabój. Wait, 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 wait. Aha. Dostałem z liścia w plecki i umarłem. I teraz mam czarny ekran. Gra mi się skraszowała? Nie, o co chodzi? Odrodzenie. Aktualna postać zostanie zabita. Czekaj, to ja żyję jeszcze? Nie widzę coś przed sobą. Otwieram oczy. Pobudka! Nie ma spania! O lol. O lol. O lol. Czemu ten zombie mnie nie zjadł? <laughs> Nie rozumiem. Zombie mnie położył i zamiast mnie zjeść, to poszedł. I teraz nie wiadomo, gdzie jest. Zemdlałem znowu? Dobra, nie wiem, widzowie, ja się z wami żegnam. Ta gra jest dla mnie za trudna, ja jestem za głupi. Ja jestem za głupi na tą grę, ja jej kompletnie nie rozumiem. To sterowanie jest jakieś nieintuicyjne. Wszystko w tej grze jest nieintuicyjne dla mnie. Przeładować się nie da normalnie, a jak się da, to muszę, nie wiem, kurde, spamić R 30 razy, żeby moja postać postanowiła przeładować, albo muszę w ekwipunek wejść i faktycznie z ekwipunku do mojej broni przerzucić amunicję. Nie wiem, dziwacznie to działa, na pewno jest jakiś lepszy sposób pod jakimś śmiesznym bindem Alt Z 5 YT plus Enter. Ja jestem za głupi po prostu, ale gra jest śmieszna. Ja lecę, nara.